Dzień dobry, Szanowni Państwo. Ja nazywam się Ewelina Furtak, jestem dyrektorem marketingu w firmie Cloudware Polska i w dniu dzisiejszym postaram się przybliżyć Państwu odrobinę zagadnienie dotyczące zarządzania zespołem wielopokoleniowym, jak pogodzić różne podejścia i różne oczekiwania pracowników. Zatem zaczynajmy. Zespół wielopokoleniowy, czyli tak naprawdę jaki? Na dzień dzisiejszy możemy wyróżnić aż 4 generacje pracowników, z którymi możemy współpracować w ramach zespołów wielopokoleniowych. Najmłodszym z naszych tutaj pokoleń jest tak naprawdę pokolenie Z, urodzone w latach 1995-2012. Później mówimy o pokoleniu milenialsów, czyli pokoleniu Y. Są to osoby urodzone w latach 1981-1994. Pokolenie X. Osoby urodzone w latach 1965 do 1980 roku oraz pokolenie Baby Boomers, osoby urodzone w latach 1946 do 1964 roku. Z racji na to, że czas mojej prezentacji jest ograniczony, pozwolę sobie nie omawiać szczegółowo każdej z tych generacji pracowników, z racji na to, że zakładam, że pracując na co dzień w zespołach wielopokoleniowych zdajemy sobie sprawę z tego, jakie osoby mamy w zespołach i którą generację reprezentują. Także przejdźmy dalej. Andrew Carnegie powiedział, że praca zespołowa to paliwo, które pozwala ludziom na osiąganie niezwykłych rezultatów. Ciężko się z nim nie zgodzić z racji na to, że tylko i wyłącznie pracując w zespole jesteśmy w stanie osiągać więcej, pracować bardziej dynamicznie, podwyższać swoje kompetencje oraz uczyć się od innych pracowników. Tutaj warto wspomnieć, że jeśli organizacja stawia na rozwój, powinna tak dobierać pracowników do współpracy i takie teamy tworzyć, by maksymalnie zwiększać ich potencjał, tym samym by mogli oni czerpać od siebie nawzajem. Tutaj przykładem może być pokolenie Zetek, które świetnie porusza się w nowych technologiach i w social mediach, ale także musimy wziąć pod uwagę pokolenie baby boomers lub pokolenie osób, które są na przykład milenialsami, które już mają wypracowaną jakkolwiek karierę swoją zawodową i mogą się dzielić z tymi Zetkami większym doświadczeniem z racji na to, że po prostu są dłużej aktywne na rynku pracy. Jak zatem zarządzać zespołem wielopokoleniowym? Cóż, nie ma na to pytanie jednoznacznej odpowiedzi, a my marketerzy lubimy mówić, to zależy.
Niemniej jednak warto postawić na kilka sprawdzonych rozwiązań, które mogą być przydatne dla menadżerów w zakresie zarządzania zespołami wielopokoleniowymi. Odwołujmy się do wspólnych celów. Niezależnie od tego, czy pracujemy głównie z Zetkami, głównie z milenialsami, czy z jeszcze starszymi pracownikami, pamiętajmy o tym, że my wszyscy mamy jeden wspólny cel i najczęściej jest to rozwój zawodowy, awanse bardzo często, stawianie na nas samych. Nie bez powodu mówi się o tym, że pokolenie Z bardzo mocno aktualnie patrzy na swój rozwój zawodowy i to, by cały czas maksymalnie puszować samych siebie, by osiągać coraz to więcej. Tym samym są poniekąd może konkurencją dla starszych pracowników, niemniej jednak jest to coś, co łączy wszystkich w ramach zespołu wielopokoleniowego. Bazowanie na uznawanych przez wszystkich wartościach. Pamiętajmy o tym, że jeśli w naszym zespole pracuje kilka, a może nawet kilkanaście osób, warto jako menadżerowie rozmawiać z tymi pracownikami. Szanowni Państwo, komunikacja tutaj jest kluczowa. Pamiętajmy o tym, że wszyscy wyznajemy jakieś wartości. Jeśli porozmawiamy z naszymi pracownikami, może okazać się, że niezależnie od tego, o jakich grupach wiekowych mówimy, mamy wspólne wartości, które pozwolą nam wspólnie nie tylko lepiej pracować, ale również spędzać czas zarówno w pracy, ale może także i po pracy, bo pamiętajmy o tym, że w dzisiejszych czasach relacje zawodowe często przekładają się także na życie prywatne i tym samym te wyznawane wspólne wartości pozwalają nawiązywać głębsze relacje, co w perspektywie czasu również jest przydatne przy budowaniu i zarządzaniu zespołami wielopokoleniowymi. I punkt ostatni, czyli istota pracy całego zespołu. Pamiętajmy o tym, że do pracy przychodzimy w określonych celach i nie zawsze jest to tylko picie kawy. Niemniej jednak warto tutaj podkreślić, że jeśli pracujemy zdalnie, a może jednak z biura, to te parę godzin dziennie poświęcamy na wykonywanie określonych obowiązków, jakie stawia przed nami przełożony albo po prostu organizacja. Tym samym jako menadżerowie powinniśmy podkreślać, że istotą pracy całego zespołu jest wykonywanie określonych obowiązków, realizacja określonych celów czy planów, ale także wpływanie na realny rozwój organizacji, w której pracujemy, bo to jest istota pracy tak naprawdę każdego zespołu, niezależnie czy mówimy o marketingu, księgowości, dziale technicznym czy pionie administracyjnym. Wszystkie te elementy są czymś, co rzeczywiście łączy ludzi, bez względu na ich metrykę czy światopogląd. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o zarządzanie zespołami multigeneracyjnymi, rozpatrujemy ten obszar tak naprawdę dwutorowo, jako szansę i okazję, ale i jako wyzwanie i problem. Dlaczego tak jest? Spójrzmy.
Odpowiednio dobrana strategia zarządzania zespołem wielopokoleniowym może nam dać możliwość nowych perspektyw albo kreatywnego podejścia do rozwiązywania problemów. Wynika to przede wszystkim z faktu, iż w zespołach wielopokoleniowych następuje naturalny transfer wiedzy, to znaczy młodsi pracownicy uczą się i czerpią z doświadczenia starszych kolegów. Mówimy tutaj zarówno o doświadczeniu zawodowym, ale także o doświadczeniu życiowym. Tym samym, z drugiej strony patrząc, ci starsi pracownicy, którzy może nie są do końca mistrzami Facebooka, a nagranie rolki na TikToka może ich przerażać, są w stanie podpatrzeć, jak robią to młodsi koledzy i koleżanki i tym samym mogą bezpieczniej, spokojniej, płynniej, bez mniejszej presji wejść w ten świat social mediów. Chociażby, to jest jako przykład. Z drugiej strony, dlaczego tak dużo firm, tak dużo organizacji w Polsce patrzy na zarządzanie zespołami wielopokoleniowymi z perspektywy problemu, wyzwania i nie do końca wiedzą, jak sobie z tym poradzić? Odpowiedź jest bardzo prosta. Nie posiadają strategii dotyczącej zarządzania zespołami wielopokoleniowymi. A czym to może skutkować? Skutkować to może konfliktami w zespole, bo nie mamy jasno wyznaczonej ścieżki, kto za co chociażby odpowiada. Może to też być kwestia komunikacji, która nie jest jasna, nie jest przejrzysta. Może też to wpłynąć na zaburzenie ról, bo jeśli nie komunikujemy wprost, kto za co odpowiada, ciężko oczekiwać, byśmy w pełni wiedzieli, jaką tak naprawdę mamy rolę w tym zespole i za co odpowiadamy. A tym samym idąc dalej, może wpłynąć to na brak motywacji pracowników. A doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że jeśli nasi pracownicy tracą motywację, no to niestety wpływa to w sposób znaczący na cele, które są przed nimi postawione, na ich realizację, a tym samym wpływa to w sposób negatywny na rozwój firmy. Ale finalnie ten brak strategii dotyczący zarządzania zespołami wielopokoleniowymi może też wpłynąć na utratę autorytetów. I tutaj, szanowni państwo, mówimy przede wszystkim o utracie autorytetu lidera, czyli tego menadżera, który tym zespołem zarządza. Trzeba pamiętać o tym, że w dzisiejszych czasach z racji na dynamikę zmian i to, jak dynamicznie zmienia się świat na co dzień, my jako pracownicy nauczyliśmy się bardzo szybko oceniać naszych przełożonych i to, jakie posiadają kompetencje. Tym samym, jeśli zespół zauważy, że lider czy menadżer, który odpowiada za ten zespół, nie do końca wie, jak tym zespołem wielopokoleniowym zarządzać, może okazać się tak, że niestety, ale w oczach zespołu przełożony straci ten autorytet i na przykład osoba w ramach tego teamu wielopokoleniowego, która jest powiedzmy najstarsza albo prawie najstarsza, może zostać tak zwanym samozwańczym liderem. Warto zwracać na to uwagę.
10% ogółu pracowników w Polsce. Tylu mamy przedstawicieli pokolenia Z na rynku pracy. Szanowni Państwo, jeśli organizacje, które teraz zastanawiają się nad tym, czy w swoich strategiach HR-owych, employer brandingowych, a może nawet marketingowych stawiać na komunikację dla Zetek, to ja jako marketer mogę Państwu powiedzieć: warto, róbcie to. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj Zetki to tylko 10% rynku, ale za 2, 3, 4 lata ten procent zwiększy się relatywnie 2, 3, może nawet czterokrotnie. Jeśli weźmiemy pod uwagę zmiany demograficzne w naszym kraju i to, że niestety nasze społeczeństwo się starzeje, to trzeba pamiętać o tym, że te zetki, na które często patrzymy w sposób roszczeniowy, że one dużo oczekują, a mało robią, no to niestety nie do końca tak jest. To jest też kwestia tego, z jakimi zetkami współpracujemy, jakie wzorce towarzyszą tym zetkom, żeby miały się na kim wzorować i w jakich są organizacjach, z jaką kulturą organizacyjną mają do czynienia. To na koniec dnia też wpływa na to, jakimi te zetki są pracownikami. Tym samym, jeśli firmy postawią w swoich strategiach na dołączanie zetek do firm, na ich rozwój, jest szansa, że firmy pozyskają bardzo kompetentnych, bardzo ambitnych pracowników i tym samym będą szły w tej nowej erze, nowego trendu świata cyfrowego, szeroko pojętej transformacji cyfrowej i tutaj zetki mogą okazać się tym paliwem napędowym, które pozwoli organizacjom wejść po prostu na wyższy poziom. Praca zespołowa. Zadbajmy o zasady, strukturę i komunikację. Tutaj warto podkreślić, że dobrze i prawidłowo funkcjonujący zespół wielopokoleniowy jest w stanie pracować nie tylko wydajniej i kreatywniej, ale przede wszystkim jest w stanie rozwiązywać złożone problemy dużo szybciej i podejmować trudne decyzje w stosunkowo krótszym czasie, niźli miałoby to miejsce na przykład dla zespołów z jednej generacji albo dla poszczególnych jednostek. Idąc dalej, jeśli mówimy o zasadach, strukturze i komunikacji, warto w naszych działaniach postawić na kilka sprawdzonych sposobów. W ramach określenia zasad przedstawiaj te zasady w sposób zrozumiały i klarowny. Podkreślaj jako menadżer, że każdy członek Twojego zespołu jest dla Ciebie tak samo ważny. Nie możemy tutaj mówić o jakiejkolwiek faworyzacji. W ramach naszego zespołu patrzmy na kompetencje, wypełniajmy te luki w ramach naszego zespołu, przede wszystkim kierując się tym, jakich mamy pracowników. Postawmy także na relacje partnerskie. Niech nikt w naszym zespole nie czuje się niedoceniony lub niesłyszany. W ramach określenia struktury, jeśli jesteś na etapie budowania swojego zespołu jako menadżer, pamiętaj o tym, by informować każdego nowego członka zespołu o tym, jaka będzie struktura całego teamu, jaka będzie rola tego pracownika w Twoim zespole. I nie jest ważne to, czy on ma 23 lata, 45 czy 38. Każdy pracownik w organizacji powinien wiedzieć, jakie jest jego miejsce i jego rola w ramach teamu, do którego przynależy.
Pamiętajmy także, że zespół wielopokoleniowy może stać się zespołem samozarządzającym, a tym samym będzie to naturalne wsparcie dla lidera i odciążenie go w jego codziennej pracy. Wynika to przede wszystkim, Szanowni Państwo, z faktu, że jeśli dobrze poukładamy procesy wewnątrz zespołu i zadbamy o komunikację, do której przejdę zaraz, zespół będzie wiedział, za co odpowiada, tym samym będzie w stanie podejmować określone decyzje samodzielnie, w sposób naturalny odciążając w tym zakresie swojego przełożonego. Przechodzimy do ostatniego elementu, czyli do komunikacji. Regularnie przypominajmy o tym, jak ważna jest dobra i poprawna komunikacja bazująca na faktach, a nie na emocjach. Wszyscy jesteśmy ludźmi, wszystkim nam towarzyszą emocje, ale pamiętajmy o tym, że w relacjach zawodowych warto najpierw skupić się na faktach, emocje chwilowo odstawić na półkę, ale mimo wszystko wrócić do rozmowy z pracownikiem po jednym, może nawet dwóch dniach, kiedy dane wyzwanie, dany problem zostanie rozwiązany i wtedy porozmawiać o tym, dlaczego dany pracownik na przykład poczuł się niezrozumiany, niedoceniony. Musimy pamiętać o tym, że rozmawianie o emocjach w biznesie nie jest niczym złym, trzeba tylko wiedzieć, w jaki sposób to robić. A na sam koniec pokazujmy swojemu zespołowi, że kluczem do wspólnego osiągania sukcesów jest bezpośrednie, jasne komunikowanie w ramach ogólno przyjętych zasad komunikacji. W jednym z filmów z Jamesem Bondem padło takie słynne stwierdzenie, że młodość nie oznacza innowacji, a wiek nie oznacza doświadczenia. Cóż, można się z tym zgadzać, można się z tym także nie zgadzać. Niemniej jednak, niezależnie od tego, ile mamy lat, pamiętajmy, że w ramach naszej codziennej współpracy powinniśmy darzyć się przede wszystkim szacunkiem, bo to na bazie wzajemnego szacunku jesteśmy w stanie budować zespoły wielopokoleniowe, multigeneracyjne, które będą czerpać z siebie nawzajem, a nie patrzeć na siebie z perspektywy całkowicie negatywnej, rywalizacji, wroga lub w inny sposób, który zaburzy atmosferę w firmie, a tym samym będzie się przekładać bezpośrednio na pracę poszczególnych zespołów. Jeśli lider zarządza zróżnicowanym wiekowo zespołem, powinien pamiętać, że to działanie wymaga z jego perspektywy dużo zrozumienia, bo wszyscy jesteśmy ludźmi, wyrozumiałości, bo mamy emocje i musimy też potrafić nimi zarządzać, ale też lider musi niestety posiadać tą cierpliwość i czas. My jako liderzy nie tylko wykonujemy swoje obowiązki, ale też odpowiadamy za nasze zespoły. Tym samym musimy pamiętać o tym, by w naszych codziennych obowiązkach znaleźć czas na rozmowę z naszymi pracownikami. I nie musi to być rozmowa tylko dotycząca aktywności zawodowych. Porozmawiajmy z nimi przy porannej kawie na tematy całkowicie neutralne, tak by oni czuli, że my jako liderzy jesteśmy obok nich i naprawdę ich wspieramy. Tego typu sytuacje są naprawdę cenne dla pracowników tak naprawdę z każdej z na początku tutaj omawianych czterech generacji pracowników.
Jakie mamy zatem cztery główne korzyści dotyczące zarządzania zespołami multigeneracyjnymi? Są to, tak jak wspomniałam, różnorodne kompetencje. Przedstawiciele różnych generacji w jednym zespole posiadają różne umiejętności, które bazują nie tylko na doświadczeniu życiowym, ale także zawodowym. Tym samym im więcej mamy pracowników wielopokoleniowych, tym bardziej różnorodne mamy kompetencje. Szersze spojrzenie. Zróżnicowany wiekowo zespół jest innowacyjny, bo potrafi czerpać z atutów każdego pokolenia. Mniejsza rotacja. Szanowni Państwo, to może zainteresować przede wszystkim działy rekrutacji. Musimy pamiętać o tym, że w zespołach, które są zespołami powiedzmy jedno, maksymalnie dwugeneracyjnymi, może dochodzić do tak zwanych falowych rotacji. Mówimy tutaj o osobach, które są na początkowym etapie budowania swojej kariery zawodowej albo wchodzą w ten środkowy etap i też muszą zdefiniować siebie jako ludzi. Czy stawiają całkowicie na pracę i na karierę zawodową, czy mogą na przykład planować założenie rodziny. To też są istotne kwestie, o których należy zawsze pamiętać. W przypadku zespołów wielopokoleniowych do tak dużych falowych rotacji najczęściej nie dochodzi z racji na to, że mamy pewnego rodzaju wyrównanie w pracownikach, zarówno tych najmłodszych, jak i w tym średnim szczeblu, jak i najstarszym, a tym samym zapewnia nam to swoistego rodzaju stabilność zatrudnienia i wydajność. Naturalny transfer wiedzy. To jest coś, o czym już wspominałam. Członkowie zespołu w sposób naturalny, w codziennej komunikacji, w codziennych rozmowach czerpią od siebie nawzajem. Tak jak powiedziałam, Zetki mogą nauczyć baby boomerów korzystania w sposób płynny z social mediów, ale baby boomerzy mogą podzielić się bardzo szczegółową wiedzą w zakresie tworzenia strategii, zarządzania zespołami czy budowania określonych kompetencji i tego, w jaki sposób warto patrzeć na chociażby rozwój swojej własnej kariery zawodowej. Szanowni Państwo, a teraz kilka słów o Cloudware Polska, czyli kim jesteśmy i co robimy. Cloudware Polska to nie tylko producent oprogramowania, ale także integrator systemów IT. Na rynku działamy już od ponad 12 lat. Od przeszło 5 lat jesteśmy największym partnerem firmy IBM w Polsce, co bardzo nas cieszy. Od maja 2020 roku posiadamy certyfikaty zarządzania jakością oraz bezpieczeństwem informacji w oparciu o normy ISO. Obszary, w których działamy, to automatyzacja procesów IT, rozwiązania serwerowe, środowiska wirtualne i kontenerowe, hybrydowe IT, relokacje i usługi serwisowe, a także pamięć masowa. Marka Cloudware zobowiązuje. Co się pod tym hasłem kryje? Pomagamy przy wyborze najoptymalniejszego dostawcy chmury, ale także przystosowujemy i migrujemy aplikacje do chmury. Budujemy chmury hybrydowe, czyli mówiąc bardziej po polsku i w bardziej zrozumiały sposób, pozostawiamy część przestrzeni w serwerowni u klienta. Mam nadzieję, że Państwo to zrozumieliście. I zarządzamy wieloma chmurami, czyli tak zwanym multi-cloud managementem.
Zaufali nam klienci z różnych sektorów i branż. Tutaj możecie Państwo zobaczyć, jakie firmy są w naszym portfolio. Mamy tę współpracę utrzymane od wielu lat. Cieszymy się niezmiernie, że te firmy nam zaufały i głęboko wierzymy w to, że rozwój tych firm jest także rozwojem nas, Cloudware, bo wierzymy w to, że rozwój naszych klientów na koniec dnia jest także rozwojem naszej organizacji. Każda organizacja ma jakieś wartości. Nie inaczej jest u nas. U nas w Cloudware wyróżniamy 5 głównych wartości. Czyli przede wszystkim traktujemy klienta jako najlepszego przyjaciela, bo wierzymy w długofalowe relacje, a pokazane przed chwilą firmy są tego najlepszym dowodem. Na rynku IT działamy już od ponad 12 lat, w związku z tym doświadczenie, które mamy, pozwoliło nam zbudować taką ofertę dla naszych klientów, że bazuje ona przede wszystkim na naszych kompetencjach i w związku z tym jesteśmy w stanie dostarczać jak najbardziej jakościowe usługi przy relatywnie optymalnych kosztach dla naszych klientów. Ambicja. Cenimy sobie ambitne projekty, bo każde doświadczenie daje nam możliwość rozwoju. Punkt czwarty. Kształcimy i dzielimy się wiedzą. Jest to dla nas niezmiernie ważny punkt z racji na to, iż od wielu lat organizujemy wszelkiego rodzaju aktywności dotyczące dzielenia się naszą wiedzą z naszymi klientami i innymi partnerami biznesowymi, wierząc w to, że edukacja jest czymś, co naprawdę kształtuje rynek, nie tylko IT, ale także inne branże i dzięki temu jesteśmy w stanie zmieniać świat na lepsze. I punkt piąty, ostatni. Detale są dla nas najważniejsze. Każdy projekt, który prowadzimy, jest idealnie dopasowany do potrzeb naszych klientów z racji na to, iż najczęściej jest on poprzedzony szczegółowym audytem, który bada w sposób realny potrzeby naszych klientów, tak by oferowane przez nas usługi i rozwiązania rzeczywiście odpowiadały im potrzebom. Szanowni Państwo, w tym miejscu pozwolę sobie zakończyć moją prezentację. Temat zarządzania zespołami wielopokoleniowymi jest bardzo obszerny i podejrzewam, że mogłabym jeszcze drugie 20 minut tutaj stać i opowiadać o tej tematyce. Niemniej jednak mam nadzieję, że to moje dzisiejsze wystąpienie będzie dla Państwa pewnego rodzaju inspiracją i może pozwoli spojrzeć na tę tematykę w bardziej obszerny sposób albo skłoni Państwa do zastanowienia się nad tym, czy Wasze strategie w Waszych organizacjach są rzeczywiście dopasowane pod kątem zarządzania zespołami wielopokoleniowymi i czy jeszcze jesteście w stanie coś więcej zrobić w tym zakresie. Serdecznie dziękuję.